Cześć, siema. Witam w ten piękny, grudniowy, przedpołudniowy dzień na moim kanale ECO-MANIAKA. Chciałem Was zaprosić do oglądania kolejnego filmu, drugiego dopiero, odnośnie podsumowania ogrzewania kotłem elektrodowym, czyli prądem, w porównaniu z tym, co mam w tej chwili, czyli grzaniem w kotle na pelet. Na wstępie chciałbym podziękować za, no jestem mile zaskoczony, bo nie jest to duża ilość, ale świadczy to o tym, że ktoś to ogląda i się tym interesuje. Za komentarze. Bardzo fajna sprawa, dziękuję. Będę starał się to odpowiadać na pytania i między innymi ten filmik jest odpowiedzią na właśnie jedno z pytań. Ile to kosztuje? Niektórzy twierdzą, że jest to dużo, inni twierdzą, że to jest mało. Ja twierdzę, że mnie się to opłaca i za chwilę Wam pokażę przy takim jakby odręcznym szkicu i opisie, jak to u mnie wygląda. W porządku. <clears throat> Może w pierwszej kolejności powiem, z czym mamy do czynienia. Jest to dom, który ma 115 metrów powierzchni użytkowej, czyli tej do ogrzania. Jest to stara chata przedwojenna, rozbudowana przeze mnie o jakieś tam 35 do 40 metrów kwadratowych na parterze. Dom jest ocieplony, tak jakby podwójnie, bo pierwsza warstwa to jest 10 cm styropian zwykły i dorzucony 5 cm styropian grafitowy, czyli ten lepszy. Czyli łącznie 15 cm ocieplenia. Do tego okna trzyszybowe. W większości domu, tylko w salonie jeszcze stare okno jest do wymiany, takie normalne, zwykłe, standardowe okno plastikowe. I teraz tak, na parterze mam 50 metrów kwadratowych, tak? Czyli 50 metrów plus 35 to co mówiłem, jest do budówki. Na całości na dole są grzejniki i podłogówka w części dobudowanej. I na poddaszu mam 30 metrów kwadratowych. Tam są dwa pomieszczenia. Zabudowane jest to, czyli tak jakby zrobiona klatka schodowa. I tam są też tylko grzejniki. Dobra, o izolacji już powiedziałem. Teraz tak, jaką temperaturę lubimy w domu?
To jest temperatura pomiędzy 21 a 22,5 stopnia. To zależy, jaka jest pogoda, to zależy, jak jest zimno na dworze. Czyli jeżeli jest trochę bardziej zimno, czyli tam poniżej zera, tam minus 5, minus 10, to tak to 22 do 22,5 utrzymujemy w domu. No i wszędzie mam głowice termostatyczne. W salonie mam automat, rondostat, który sam reguluje na noc, ściąga temperaturę do 20 stopni, a w dzień otwiera się o 8 rano do 22 na 22. No i teraz samo porównanie. Kocioł elektrodowy, kocioł peletowy. Tutaj moc kotła elektrodowego to jest między 9 a 12, taka jest nominalna jego moc. W domu kocioł peletowy ma 15 kW. Zużycie paliwa, jeżeli chodzi o kocioł peletowy, to jest temperatura, jak robiłem test, to była temperatura od 0 do plus 5. I zużyło mi około 2 worków. Mówię około, dlatego że już mi się nie chciało tam co do grama robić tych wszystkich pomiarów, bo wiadomo, że tutaj na zużycie ma duży, no wiele czynników ma wpływ. To znaczy jak dużo ludzi w domu jest, czy się zamyka drzwi, czy wszyscy są w domu i tak dalej. Także jak dużo wody się zużyło, dlatego że ogrzewanie działa w ten sposób, że jest też ogrzewana od razu woda, ciepła woda użytkowa. I potem zacząłem robić testy na samym ogrzewaniu elektrycznym. I tutaj pomiar mi wyszedł taki, robiłem to kilka dni, czyli tych dób było około 4 lub 5. I średnio od 45 do 50 kWh zużycia było na całą dobę. Czyli CWU, CO przez całą dobę tyle właśnie zużyło mi energii elektrycznej. Teraz tutaj są dwa woreczki peletu, no i tu mam napisane, jaki jest koszt, czyli 1 kWh. Dzwoniłem do Energa i pytałem się, jaki jest koszt konkretnie mojej kilowatogodziny. No i on wynosi 69 groszy. Tutaj udało mi się kupić pelet za 1000 zł od mojego starego dostawcy. Ten dostawca jeszcze po starej cenie z przywozem przywiózł mi, dostarczył mi tonę za 1000 zł. Natomiast tutaj rachunek będzie bardzo prosty, bo 1 kg wynosi 1 złotówka, więc jakby tutaj można by było sobie łatwo policzyć, że jeden worek 15-kilowy, bo takie są worki, to jest 15 zł. Więc mamy tutaj przelicznik. 50 kWh razy 0,69 grosza, 34,50 na dobę prądem, czyli kotłem elektrodowym. A jeśli bym chciał palić, czyli palę dwa worki na dobę, to wychodzi mi 30 zł. I to jest ta różnica właśnie pomiędzy paleniem peletem a grzaniem kotłem elektrodowym. Czyli widać, że nie jest, kosztuje to około 5 zł więcej między peletem a prądem, gdzie de facto nic już nie robię. Nie dorzucam do kotła, nie muszę go czyścić. Fakt, że tam czyszczę go raz na półtora, na 2 miesiące, bo pelet jest czystym paliwem. Ale tutaj nic nie muszę robić. Dodatkowo trzeba wziąć pod uwagę to, że ta cena to jest stara cena. Udało się jeszcze tanio bardzo kupić ten pelet, dlatego że teraz jak już bym chciał kupić, to jest cena minimum 1100, 200 do 1500. Więc tutaj jakbym liczył za 1400 zł, to wychodzi już woreczek, dwa woreczki nie 40, nie 30 zł, a 42,40. Więc tutaj już opłacalność jest dużo, dużo wyższa, dlatego że tutaj około 8 zł, tak, różnicy jest pomiędzy jednym a drugim, czyli między spalaniem prądem, znaczy grzaniem prądem, a grzaniem peletem. No jest już tutaj dużo niższa, bezobsługowo, wygodnie. No cóż, to jest taka alternatywa. Tym bardziej, że mam fotowoltaikę. Jak tam wcześniej wspomniałem, nie wiem, czy ktoś oglądał i pamięta o tym, jak nie, to przypomnę. Mam instalację 7,5 kW, którą rozbudowałem w listopadzie, bo miała wcześniej 6. No i mam tych kilowatów na dzień tam chyba, jak dobrze pamiętam, połowa października, chyba dostałem rachunek, to miałem około 1800 kWh naprodukowane w magazynie. Już do odbioru, czyli na czysto, więc powiem tak, nawet jeżeli miałbym palić, ogrzewać samym prądem, to gdzieś tak myślę około miesiąca, czyli ten 1200 zł mam zaoszczędzone, 1000 kWh, czyli tam 800, no 800 do 1000, zależy jaka będzie pogoda, zużyję tej energii. Więc tutaj jeszcze takie zrobiłem porównanie różnicy przy starej i nowej cenie peletu.
To jest 12,40 na jedną dobę. No to łatwo sobie przeliczyć razy miesiąc, razy 30 dni, ile to wychodzi. No tutaj też się dodać trzeba, że w moim domostwie są 4 dorosłe osoby plus małe dziecko, więc ci, którzy mają większe rodziny, wiedzą, jak sytuacja wygląda ze zużyciem. Moja rodzina jest no, nauczona raczej oszczędzania. Wszyscy starają się tam, nie bez przesady, ale tej wody zużywać mniej. Nauczyłem ich pewnych, że tak powiem, no, przyzwyczajeń, które powodują to, że można zaoszczędzić i ogrzewanie, i no przy okazji, co za tym idzie, i pieniądze. Także tak to wygląda. Mam teraz jeszcze w głowie taki jeden pomysł ogrzewania hybrydowego, ale to jest na następny odcinek, następny filmik i myślę, że to się może udać i być bardzo fajnym rozwiązaniem, dla mnie przynajmniej, bo chciałem zaznaczyć, że te eksperymenty są u mnie w domu. To nie jest żadna instrukcja, to nie jest żaden plan nauczania kogokolwiek, czegokolwiek. To są tylko moje własne przemyślenia, eksperymenty. I ja to robię na swój własny rachunek i na moją własną odpowiedzialność. Więc tutaj wiadomo, nie wszystkim się to może podobać, każdy ma swoje zdanie. Ja byłem też sceptyczny bardzo, jeżeli chodzi o ogrzewanie elektryczne, no ale pomyślałem sobie, jak mam oddać energetyce prąd, że tak powiem, za darmo, to lepiej go wykorzystać nawet na tak drogie, jak większość ludzi twierdzi, ogrzewanie elektryczne. Więc tutaj to jest moja alternatywa na ogrzewanie. Przedtem nie miałem takiej alternatywy. No i prawdopodobnie będę to w ten sposób właśnie eksploatował, czyli zużywał tą energię nadprodukowaną latem na ogrzewanie. Czyli sumując, stara buda przedwojenna, ocieplona, w miarę możliwości dobrze zaizolowana, 115 m² do ogrzania, 4 osoby plus jedna w domu. Różnica no dosłownie kilku złotych pomiędzy ogrzewaniem elektrycznym a peletem. No to daje do myślenia. W moim przypadku, proszę tego nie porównywać do kogoś innego, ponieważ każdy dom ma własne zapotrzebowanie, inne zapotrzebowanie na energię, więc tutaj każdy we własnym zakresie musiałby we własnym domu pomierzyć, porobić ewentualne eksperymenty, czy jemu to się opłaca. No, <clears throat> ja wychodzę z założenia, że Za luksus trzeba płacić. Jeżeli mam zapłacić 5 zł więcej niż za palenie peletem i brudzenie się tak, jakby na to nie patrzył, no to jest opłacalne w mojej sytuacji. Więc tutaj, czy ja zapłacę 1200 za pelet, czy zapłacę 1000 zł za prąd, to właściwie nie robi żadnej różnicy, nawet jest mniej. I fajnie mi się to tutaj zaczyna układać. W następnym materiale pokażę, jak to wygląda przy ogrzewaniu hybrydowym. Jeżeli wytrwałeś do końca mojego filmu, to dziękuję za oglądanie. Daj łapeczkę, jak Ci się podobało. Wystaw jakiś komentarz. Być może masz jakieś inne pomysły, być może trzeba tutaj coś poprawić, może jakaś sugestia. Wszelkie konstruktywne jakieś komentarze przyjmę z radością, że tak powiem. I do zobaczyska. Cześć.